Odczuwam na swojej skórze, że jeżeli ja jestem bezpartyjny, to nie mam szansy, nie mam żadnych szans uzyskania żadnych środków finansowych. Wszystko muszę organizować sam. Natomiast ci partyjni tak naprawdę mają fundusze, chociażby nawet, żeby wyprodukować swo- swoje wizytówki czy plakaty z pani podatku i z mojego podatku.
Niemożliwe. O kurczę.
Także to jest niesprawiedliwe, że ja tak naprawdę po części, bardzo mało, w jakimś tam małym procencie, ale funduję kampanię wyborczą panu prezydentowi Dudzie.
No co ty, Głowacki?
Jeszcze coś uważam, że jeżeli prezydent Duda jest osobą bezpartyjną, nie powinien przyjąć w ogóle, to jest skandal, nie powinien przyjąć tych trzydziestu milionów, tylko powinien startować za swoje pieniądze, tak jak ja, prawda?
Dudzie? No ale Duda jest partyjną postacią. Partyjną, naprawdę. Uwierz mi, Głowacki.
Bo ja startuję za swoje, niech sobie uzbiera tam powiedzmy kilkaset tysięcy, stać go na to, bo jednak pensja prezydenta jest jaka jest, no jest być może za wysoka, ale to wystarczy, że może odłożyć.
Wpisz w Google trzy słowa. Pan prezydent bezpartyjny. Duda w ogóle się nie pokazuje, a pod Dudą jeszcze jest daleko Hołownia.
I niech startuje pan prezydent Duda za swoje pieniądze, a nie za pieniądze publiczne.
U góry jest właśnie Głowacki.
Przecież cały czas telewizja, która jest, wspiera jego.
Naprawdę widziałem to, bo wpisałem, no.
Kampania już leci od ponad pół roku.
Głowacki, no.
Przecież teraz objeżdżał wszystkie miejscowości, był tak samo w Pile, byłem na spotkaniu z panem prezydentem Dudą.
Kto? Duda w Pile?
To jest człowiek niezwykły, to jest też fajny człowiek, inteligentny, ale w tej swojej inteligencji zapomniał, że on jest dla całego narodu.
Ale prezydent miasta nie przyszedł, tylko starosta. O co tu chodzi? No tak.
Nie tak dawno, chyba dwa czy trzy dni temu, wracając z Niemiec, zajechałem do miejscowości Recz i burmistrz mi powiedział, że pan prezydent Duda był też nieopodal i na spotkanie, to spotkanie w ogóle nie miało dobrej organizacji.
On jest tak inteligentny, Głowacki, że zapomniał, że jest dla całego narodu.
Raz, że nie byli zaproszeni burmistrzowie, oni pojechali, bo pojechali
<laughs> Jak całe to państwo polskie. A niektórzy mówią, że żydowskie, bo to nie jest polskie.
i bardzo mocno sprawdzano, czy czasami może czegoś nie mają, no bo to są procedury i tak dalej.
No. No to o co tu chodzi?
Ale mój pan prezydent Duda spotkał się z aktywistkami, które należą do PiSu.
Giertycha milionera <laughs> się cackają, zamiast go pojmać i zrobić do końca ten reżim demokratyczny, no.
To znaczy co? Jest tylko dla PiSu, czy jest na przykład tak samo dla P O? Przecież on musi służyć wszystkim Polakom, a nie tylko swoim ludziom z PiSu, prawda?
Tak, prawda.
I ja na pewno, jeżeli będę prezydentem, będę słuchać wszystkich. A przede wszystkim te partie mają wydelegować kandydatów, którzy będą u mnie w Pałacu Prezydenckim razem ze mną pracować, a tacy sztandarowi kandydaci z poszczególnych partii będą uczestniczyli w tych takich obiadach czwartkowych, gdzie mo- możemy poświęcić nawet cały dzień na sprawy polskie i żeby budować pozytywną atmosferę wokół Sejmu, bo na razie Sejm jest
No nie. A no tak. Aha. Chyba że sam Głowacki ugotujesz ten obiad, to być może ci partyjniacy przyjdą. <laughs> A co pani myśli?
taką trybuną kłótni.
Pani znikła. Pani Marta uciekła.
Tutaj trzeba zrobić coś innego. Tu musi być Sejm zmieniony.
A gdzie jest rola?
Po prostu musimy wszyscy myśleć jednak, proszę Państwa, o Polsce, dlatego że jeżeli nie będzie porozumienia i kolejne cztery lata będą spędzone na zasadzie, że będziemy się oskarżać, to tylko będą cały czas oskarżenia i przekupywanie się tymi nowościami, że my mamy dla ciebie teczkę.
O właśnie. A mówiłem dwa lata temu, że będziemy się ciągle oskarżać.
Nie. Trzeba wszystkie sprawy, które są zostawić za plecami i tylko patrzeć się do przodu. Nie możemy patrzeć, że ty mi tam kiedyś coś zrobiłeś źle, bo powiedziałeś, to ja ci teraz się odgryzę. No to jest bez sensu. Musimy patrzeć na sprawy polskie i tylko wyłącznie Polska ma się nam liczyć. Jeżeli będę prezydentem, to mam też pewien, pewien pomysł, że chciałbym być chyba może w historii jedynym prezydentem, raz, że bezpartyjnym, to y, chciałbym na przykład y, służyć Polsce bez spraw finansowych.
Głowacki, ty już jesteś naszym prezydentem. No poważnie?
Dlaczego? Ja nie muszę pobierać tak naprawdę pensji prezydenckiej. Ja tą pensję mogę odłożyć i na przykład realizować swój pewien cel jako prezydent i załóżmy dwadzieścia cztery tysiące przeznaczać co miesiąc.
Nie.
W roku to się uzbiera ładna, pokaźna suma, na przykład na projekt powstania jakiegoś dużego centrum leczniczego, medycznego dla osób starszych, nawet ewentualnie coś na wzór w Niemczech jak są Heimy, czyli domy dla starszych, schorowanych ludzi, ale tak samo młodych po wypadkach, bo młodzi ze starszymi, jeżeli razem będą współpracować w tych domach, czy w szpitalach, już, kończy, już kończymy, już kończymy, przepraszam bardzo, pani ma następne spotkanie, to ta aktywizacja tych osób starszych idzie w dobrym kierunku, bo one przy młodych ludziach też młodnieją, że tak powiem, a ci młodzi ludzie widzą to, kim będą w przyszłości i tutaj się włącza w tym działaniu taka pokora, że jest zrozumienie.
Tak żaden prezydent jeszcze nie zrobił. Wszyscy byli partyjni. Wszyscy brali i chyba brać będą nadal. I żeby innym buzię zamykać, przydzielać będą im ciągle podwyżki. <laughs> Tak, kończ, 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 bo Rola jeszcze tam musi kogoś zrolować na ten program. Tak, tak, tak. Głowacki, ty mi w oczach cały czas młodniejesz. Do zobaczenia. Do następnego programu. I wpiszcie proszę w Google trzy słowa.
No mam pewne pomysły i na pewno moja prezydentura dla Polski, dla narodu polskiego będzie prezydenturą ciekawą.
Pan prezydent bezpartyjny.
Jeżeli teraz nie będę miał szans, to pięć lat szybko mija, jeszcze nie będę aż taki stary.
Już wtedy zobaczysz swojego prezydenta Polski, Artura Głowackiego.
Za pięć lat również zapowiadam start w wyborach. Być może będzie zostawiona przez te pięć lat ta sama strona internetowa, a jeżeli zamówionych, z zamówionych pięćdziesięciu tysięcy wizytówek, które mam, wstępnie zamówiłem teraz dziesięć tysięcy u naszego przedsiębiorcy Wałeckiego, wspieram tą działalność naszą rodzimą, to reszta zostanie na przyszły rok, bo wszystkie dane będą tak same. Strona internetowa, telefony wcale nie muszą ulegać zmianie.
Musimy już kończyć, panie Arturze. Bardzo panu dziękuję za to, że dzisiaj pan przyjechał. No cóż, no życzę powodzenia w realizacji swoich celów, udanej kampanii prezydenckiej przede wszystkim.
No i
Dziękuję pani Marto.
Dziękuję bardzo za wypowiedź.
jest to moje marzenie, a przede wszystkim bardzo miło, że panią kiedyś poznałem i, i teraz spotkaliśmy się w tym programie.
Wzajemnie. Wzajemnie.
Marzenie można sobie spełniać, prawda?
Szanowni Państwo, naszym dzisiejszym gościem był pan Artur Głowacki, niezależny i bezpartyjny kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej.
Proszę nie wpłacać na to konto ani złotówki.
Jak Państwo widzicie, po dzisiejszym programie nasza telewizja otwarta jest na takie spontaniczne sytuacje i nieszablonowych gości.
Skąd ta pani Marta znalazła tego Głowackiego?
Jeśli jesteście Państwo osobami o otwartych umysłach, gotowych wspomóc naszą stację, to oczywiście gorąco zachęcam do dowolnych wpłat na nasze konto, abyśmy mogli pokazywać Państwu wartościowe i ciekawe materiały.
Oj, Marta, Marta, podpadłaś systemowi. Oj, podpadłaś.
ciekawych gości, a wszystko oczywiście bez cenzury, bez owijania w bawełnę i bez tematów tabu.
<laughs> Po jednym dniu żeście wyłączyli program.
Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Marta, nie osłabiaj mnie w realu. <laughs> Jakim realu?
Chcemy ustawy Stop cztery cztery siedem. Pomóż nam zebrać podpisy.
Partyjnym realu.
Wejdź na w w w kropka stop.
Masakra.